Hejka kochani, dzisiaj będzie film z wszystkich aktualizacji, które się ostatnio pojawiły. Wiecie, że ostatnio jestem mało aktywna, no ale niestety nie mogę ostatnio nagrywać. No dobrze, zawitały naprawdę wspaniałe aktualizacje. Jestem z jednych szczęśliwa, z drugich nie. No dobrze, zacznijmy sobie od pierwszej. Po pierwsze pojawiło się coś takiego, to jest o to jest to coś, o tutaj. Klika się 3 albo po prostu tam nad czatem. Po prostu klikamy 3. Wtedy wyświetla nam się coś takiego. Tutaj mamy te takie emotki, co mamy w globalnym tym. No dobrze. Zawitało drogi pionera, ale to już dawno. Ja jestem aktualnie na 18. No dobrze. Największa aktualizacja, która zawitała, to jest naprawdę coś niesamowitego. Pojadę tam, a wy tu zaczekajcie. Patrzcie, gdzie jesteśmy. Poznajecie to miejsce? Pewnie nie. To dwór Srebrnej Polany. Jest zmieniony, kompletnie zmieniony. No to tutaj jest fontanna, jakieś auto baronowa. Tak wygląda teraz stajnia. No, pewnie się zdziwiliście. Tutaj mamy takie padoki. Nie podoba mi się to. Jest wszędzie dużo jakichś padoków i wszystkiego. Tak. Tutaj mamy wszystkie konie, które mieliśmy dostępne do kupna. Tutaj mamy jakieś różne. Tutaj mamy lążownik. Tak mamy widok tu. Tutaj mamy jakieś takie budynki. Naprawdę to mi się nie podoba kompletnie. No dobrze. Tutaj mamy jakieś zadanko. Zobaczymy, jakie to jest za... Dobrze. Jakieś zadania. Nie robimy zadań, bo ważniejsze jest dla mnie teraz pokazanie wam tego dworu. No, wygląda w ten sposób właśnie. Szkoda, że tu nie ma tablicy, na której się zmienia, jak widać. No ale dobra, myślę, że zawita do nas. A teraz jedziemy zobaczyć halę. No i jesteśmy. Tak się właśnie prezentuje hala. Tutaj mamy, jak widzicie, nie można wejść. Coś jest zbagowane. Wczoraj vlogowywałam się, też było zbagowane. No zepsute jest. No szkoda trochę. Tutaj mamy halę.
Czekajcie. Musiałam światło zmienić. Dobra. Tutaj mamy jakieś takie totalnie inne miejsce. Ja się czuję, jakby to była totalnie inna gra. Tam płot z Srebrnej Polany. A, odnowili też przeszkody w hali, jak widziałam. Tak. To fioletową odnowili na pewno. Nie było fioletowej, ona była chyba czerwona. Nie pamiętam, ale na pewno nie była fioletowa. Ta też nie była fioletowa. Ta była inna, o ta tu. I jeszcze jedną odnowili, o tamtą. I jeszcze ta była inna. Będzie niedługo film z bazaru. Nie powiem, kiedy się pojawi, bo z tego będzie oddzielny odcinek. Chyba oddzielny. Zobaczę jeszcze. Dobra. No to to jest na razie chyba tyle z aktualizacji. No to te nowe konie. A, za niedługo się pojawią nie fryzy, bo fryzy się pojawiły, tylko fryzy sportowe. Tak, fryzy sportowe 3,5. Dobra, o bazarze wam na razie nic nie będę mówić. No tak by się prezentował ten dwór Srebrnej Polany. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Mi się niezbyt podoba. No ale dobra, no takie życie. No raz mi się coś podoba, raz nie. To nie nasz wybór. Oni sobie to zmienili, jak chcieli. No dobrze, ja nie będę przedłużać filmu. Ja bym dziękowała za oglądanie i to tyle. Cześć!